Scena to jest po prostu, no to wiesz, wychodzisz de facto na ring z całym światem się tłuc. To nie chodzi o to, żeby robić striptease czy harakiri popełnić dla podziwu czyjegoś. To nie ma nic z tym wspólnego. Ale chodzi o to, żeby się wyzbyć strachów, liczba mnoga, które są częścią naszego garba noszonego przez nas od dzieciństwa. Siedź prosto, nie wychylaj się, nie mów tak, nieładnie to wygląda, weź przyczesz, przyczesz włosy, zrób to, to, to.
Hołdys też to słyszał?
Ach, oczywiście, bezustannie. To jest ciągłe karcenie, żeby człowiek był równy z innymi. To jest potwornie nikczemna wada, głównie Polaków. Mianowicie słowo nie wypada. Jest w muzyce to jest tak, jak powiedział Keith Richards, mówi. Czy ja jestem zdolny? A skąd ja wiem? Wystawiam antenkę i wpada. <laughs> To, to jest właśnie to.